I co, Laki? I co? Trzęsie się zimna? No idź na dwór, idź na dwór. No idź, no idź. Nie chcesz iść? No idź, bieg, bieg. Biegnij na dwór, szybko, szybko. Już szukaj, co tam jest. No, hop, hop, hop. No, brawo. A kotek sobie leniwie leży, odpoczywa. Wśród zająców i kotów w takim towarzystwie zająca. Ma tu dobrze, a tu leniuchy, kurę molek, proszę. Jak sobie leniuchują. Jak słychać wyraźnie wiosenny śpiew ptaszków i koszyk pełen jaj. Dzisiaj jaja są w cenie, więc ho, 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 jak dużo mamy. Pięknie.